Tajemnice naszych czasów. Tajemnice naszych czasów.
Witam Państwa, Lech Pilarski. Dzisiaj w naszym programie opowiemy o sowieckich represjach, które dotknęły naród litewski, naszych sąsiadów. Przy moim mikrofonie doktor Arunas Bubnys, dyrektor Centrum Badania Ludobójstwa i Ruchu Oporu Ludności Litewskiej. Panie dyrektorze, jaka była skala tych represji, ile one trwały, bo przecież Litwa była częścią Związku Sowieckiego?
Dzień dobry. Skala represji sowieckich była jedna z chyba z najwyższych w całej Europie Wschodniej, bo wskutek tych represji sowieckich z czasów Stalin, stalinowskich z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy Litwa została okupowana przez Związek Radziecki i potem, potem była okupacja nacystowska i tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym Sowieci znów wrócili, zagarnęli państwo bałtyckie, tym też Litwa, i te, te masowe represje kontynuowali dalej. I wskutek tych represji okresu stalinowskiego było deportowano do Syberii, do Altaju, do Kazachstanu i innych, do Dalekiego Wschodu, Wschodu. Około sto trzydzieści dwa tysiące mieszkańców Litwy różnych narodowości, ale oczywiście najwięcej to było Litwinów. I z tych nie wszystkie oczywiście wrócili do domu po śmierci Stalina. Gdzieś tam dwadzieścia osiem tysięcy ludzi zmarło w Syberii na zesłaniu. Ale jeszcze była inna kategoria represjonowanych, to więźniowie polityczne. I tych było jeszcze więcej niż, niż deportowanych, niż zesłańców. Takich ludzi w czasach stalinowskich na Litwie było około sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. To dla takiego male, małego kraju jak Litwa, która po drugiej wojnie światowej było mniej niż trzy miliony mieszkańców na Litwie w całym kraju, to było bardzo wielkie straty demograficzne. I jeszcze trzeba zauważyć, że po wojnie kontynuowała tak zwana u nas na Litwie wojna po wojnie. Ta, ta wojna partyzantów litewskich przeciwko okupantowi sowieckiemu. Organizowany zbrojny opór trwał do śmierci Stalina i w tej walce zginęło około dwadzieścia tysięcy litewskich partyzantów w tej walce przeciw Sowietom. Najważniejsze takie kategorie re-, represjonowanych i poległych, poległych ludzi, ale były jeszcze inne straty demograficzne, te przymusowe tak zwane migracje przy, przy ludzi, to na przykład po wojnie tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, siódmy rok Była prowadzona taka przymusowa tak zwana repatriacja Polaków z Litwy do, do Polski, do P R L-u i, i, w, i gdzieś tam około dwieście tysięcy ludzi, Polaków z Litwy, w tym też było kilka, osiem czy dziesięć tysięcy Litwinów narodowości litewskiej, którzy chcieli wyjechać z sowieckiej Litwy, bo myśleli, że w Polsce będzie łatwiej żyć i nie będzie takie zagrożenie do wolności czy do życia, jak to było zagarniętych przez Sowietów w krajach bałtyckich. dwieście tysięcy ludzi, wśród, wśród nich cała inteligencja Wilna, Wilna i, i, i miasteczek Wileńszczyzny była no, przymusowo repatriowana do Polski. I ten, to, trzeba zauważyć, że ten kraj kłajpedzki, w którym zamieszkało dużo ludzi narodowości niemieckiej, czy ludzi, którzy określali siebie za Niemców, to też przed wejściem z Armii Czerwonej, to jest jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, cała ta ludność bojała, że, że Sowieci przyjdą i będzie wielkie represje, i ona też uciekała na zachód od, od początku na, na Prusy Wschodnie i potem dalej w głąb Niemców. Ale też i litewski, litewska inteligencja, i nie tylko inteligencja, ale te, te ludzie, którzy w czasach niemieckich tam um, służyli w różnych formacjach paramilitarnych, czy policji litewskiej, czy, czy byli w administracji tak zwanego litewskiego samorządu, oni wszyscy też e, rozumieli, że kiedy przyjdą Sowieci, to będzie, to będzie, oni są, będzie deportowani i aresztowani i wysłani do Gulagu, czy, czy miejsc zesłania do Syberii. I oni wszyscy uciekali, to, to takich czystych Litwinów takich było gdzieś około sześćdziesiąt tysięcy, którzy uciek, uciekali przed wyzwoleniem sowieckim w głąb Niemiec. I to były takie bardzo wielkie straty demograficzne i te Litwa odbudowała to, ta populacja swoje, która była przed drugą wojną światową, tylko dwadzieścia pięć lat po, po wojnie odbudowała. Było trzy miliony mieszkańców, którzy byli przed wojną i, i to nie, nie, nie tylko miejscowi ludzie, bo było przesyłane tysiące ludzi z Rosji, w Białorusi czy, czy innych republik sowieckich. Ich mo, można określić jako kolonistów, którzy, którzy też zamieszkali na Litwie Sowieckiej, osobiście tych wielkich miast w Wilnie, Klajpiedzie, bo Klajpieda było puste miasto po, po odejściu Niemców, to było pusty kraj, puste miasto i te ludzie Rosyjskojęzyczni zamieszkiwali te, te, te puste miasta, puste regiony i oczywiście była i naturalna, naturalny przyrost populacji, ale ono odbudowane zostało tylko dwadzieścia pięć lat po wojnie.
To pokazuje skalę tych represji i skalę tych zmian ludnościowych, które dokonały się po drugiej wojnie światowej. Wracając do tych Litwinów, uciekinierów, to tutaj wspaniałym przykładem losów tego rodzaju ludzi jest były prezydent Litwy Valdas Adamkus, który musiał emigrować z racji tego, że został wcielony do wojsk niemieckich. Ale wracając do tej skali represji, mówiliśmy tutaj o wywózkach, mówiliśmy o więźniach politycznych, ale były także ofiary. Zwalczano bardzo intensywnie tę partyzantkę litewską, ale te represje nie kończyły się tylko i wyłącznie na wyrzuceniu z pracy czy zesłaniu do gułagu. Wiele osób trafiło pod ścianę.
Były te ludzie, którzy i nie tylko byli wysyłani do Gulagu czy, czy do, do, do Syberii jako zesłańcy. Było bardzo dużo ludzi aresztowanych tymczasowo. Oni nie byli osądzeni, ale było dużo ludzi, którzy aresztowano za to, że oni pomagali partyzantom litewskim, czy, czy nie chcieli iść do kolchozów, do tej kolektywizacji. Bardzo tysiące ludzi byli zatrzymywani tymczasowo. Oni nie byli tam osądzone, oni byli kilka tam tygodni czy dzieniach miejscowych na Litwie Sowieckiej lub tych byli także i tak, tak niewielkie lagry, tam na przykład taki jest miejscowy Maciekaj, to był kraj kłajpedzki, tam był największy tok oddział gulagu na Litwie i tam było też przetrzymywane kilka tysięcy ludzi.
To taka specjalność sowiecka, czyli zatrzymywanie ludzi na podstawie decyzji administracyjnej.
Tak.
Nie trafiali przed wymiar sprawiedliwości, nie zostali osądzeni, ale prewencyjnie ich zatrzymywano.
Tak, zatrzymywano i takich ludzi też było bardzo dużo i były takie przymusowe migracje nawet wewnątrz Litwy. To trzeba było jak to zaludnić ten kraj, <laughs> kraj kłajpedzki pusty i, i, i przywieziono dużo z Rosji, z Białorusi, ale też i Litwinów, którzy mieszkali w innych regionach Litwy, posyłano nie, nie, nie dobrowolnie, ale przymusowo posyłano do Kłajpedy, do kraju kłajpedzkiego. Też były bardzo różne, różne takie akcje i ta sama na przykład ko- ko- kolektywizacja, powstanie kolchozów przymusowo, to było taki przełomowy był rok w, w tym sensie tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Ludzie Którzy bojkotowali to, którzy nie chcieli iść do kolchozów, też masowo wysyłalo do Syberii.
Gospodarka rolna Litwy w okresie międzywojennym była dosyć wysoko postawiona. Gospodarstwa chłopskie czy spółdzielcze były rozwinięte, nie były to kołchozy, ale na wysokim poziomie był rozwój na przykład hodowli bydła, mleczarstwa. I ta kolektywizacja, która dokonana została w końcówce lat czterdziestych, położyła litewskie rolnictwo i wzbudziła masowy opór.
Tak to ludzie byli deportowani, że nie chcieli iść w kolchozy dobrowolnie, że byli deportowani, aresztowani, że wspierali partyzantki litewskie. I byli bardzo różne powodów, nawet jeżeli ty tam coś takiego niedobrego powiedział o władzy sowieckiej i, i nawet w, w swojej rodzinie, to było bardzo dużo różnych szpiegów, agentów, informatorów N K W D, N K G B, którzy, którzy tą informację przedawali tym, tym oficerom, tym instancjom N K W D i, i ludzie byli aresztowani nawet za takie, że oni nie coś niedobrego czy nieprawdę powiedzieli o, o tej władzy sowieckiej. To oczywiście <laughs> nie, nie, najczęściej to było pra, prawda, że patrzcie ludzie, jaka jest tutaj porządek przy Sowietów, jaka ta wolność, jako wyzwolenie, jak dobrze żyć w, w tym kraju sowieckim. No to ludzie, oni nawet nie rozumieli, że może być takie skutki za, za to, co ty powiedział w kręgu swojej nawet rodziny, że za to będziesz ty aresztowany, zatrzymany czy osądzony na pięć lat gulagu, że, że to powiedział, niby powiedział nieprawdę o, o władzy sowieckiej.
Partyzantka litewska. Czy to był liczny ten ruch oporu? Bo dosyć długo ta walka trwała. O ile pamiętam, to w końcówce lat pięćdziesiątych ostatni partyzant litewski zginął, został zabity. A jak liczne były te grupy, bo z pewnością były mocno zwalczane i odbywały się wielkie akcje przeciwko litewskiemu ruchowi oporu. Takim odłamem też była obława augustowska.
Najbardziej masowy ten ruch partyzancki był w końcu, końcu czterdziestego czwartego i w czterdziestym piątym roku, bo kiedy przyszli Sowieci, oni chcieli mobilizować młodzież do Armii Czerwonej, a ludzie Litwini nie chcieli wojować za cudze cele, być tym miasem, tym mięsem armatnym w rękach Sowietów czy Niemców. To była nie, nie nasza wojna i, i młodzież nie, nie chciała iść do tych cudzych armii, a Sowieci Robili te oblawy, robili, złapali tych ludzi i były różne akcje, takie jako oblawy, na przykład w Polsce najbardziej znana oblawa augustowska. I w czasu tych akcji było często, że rozstrzelywano tych nawet młodych mężczyzn, którzy nie, nawet nie mieli przy sobie, byli niezbrojni. Nie mieli żadnych tam automatów czy karabinów. Oni ukrywali się w lesie od mobilizacji i dużo było takich strat młodych ludzi. A potem już, kiedy ta młodzież zobaczyła, że co, co się dzieje, ona, część tych, których ukrywali się od mobilizacji, już stali takimi partyzantami. Oni rozumieli, że nic dobrego nie będzie. Nie chcieli wojować za Sowietów i stali partyzantami, którzy wojowali przeciw Sowietów za, za wolną Litwę. I takich ludzi było bardzo dużo. I ta wojna toczyła do, do śmierci Stalina i w tej wojnie poległo około dwadzieścia tysięcy litewskich partyzantów i, i a w ogóle było około pięćdziesiąt tysięcy zbrojnych ludzi, partyzantów za, za, cały, za cały okres tej wojny partyzanckiej na Litwie.
I tutaj K G B, czy litewskie, czy sowieckie, mocno zwalczały tę partyzantkę.
Tak, bardzo, bardzo mocno zwalczali partyzantkę litewskie i na początku też polskie, bo, bo na Wileńszczyźnie do końca czterdziestego piątego roku działały i oddziały Armii Krajowej. Potem oni byli też zlikwidowani przez sowieckie N K W D, N K G B. I na przykład w czterdziestym piątym roku były miesiące, kiedy na Litwie stacjonowało szesnastu pułków N K W D. szesnastu pułków, to dziesiątki tysięcy zbrojnych ludzi, N K W D-istów, którzy zwalczali te partyzantki litewskie i polskie. To było bardzo takie ogromne, wielkie siły represyjne, a oprócz tych pułków N K W D, armii wojsk wewnętrznych, tych pułków N K W D, jeszcze działali wielki aparat N K W D, no to miejscowy, w powiatach, w gminach, w wielkich miastach i jeszcze N K W, N K G B, to Narodny Komisariat Bezpieczeństwa Państwowego i M S W i N K G B. I wielkie aparaty swoje mieli w miastach Litwy. To były bardzo wielkie, wielkie siły, które były, zwalczali partyzantkę.
Panie doktorze, jak upamiętnione zostało na Litwie właśnie to wielkie ludobójstwo, te wielkie przesunięcia ludzi, zsyłki, no i także ofiary?
Na Litwie teraz działa dużo takich muzeów i, i państwowych, i takich regionalnych małych miasteczkach, w których są ekspozycje, wystawy dotyczące i walki partyzanckiej, i gulagu, i, i, i deportacji miejscowych ludzi do Syberii. Także jest bardzo wielku, wiel, wielu takich pomników dla poległych partyzantów w różnych rejonach Litwy i w różnych miasteczkach. Jest także prowadzone takie szlaki turystyczne, ekskursje po tym miejscom walki i męczeństwa. I dosyć upamiętnienie tej, tych represji i walki przeciw okupacji na Litwie już jest prowadzone kilka dziesięcioleci i moim zdaniem to, to stoi na, na wysokim poziomie. To jest.
No i także powstało Centrum Badania Ludobójstwa i Ruchu Oporu. Ma swój też udział w upamiętnianiu, a co najważniejsze w badaniu. No bo przejęliście poprzez pokojowe przemiany, przejęliście całe archiwa sowieckie. Jest wgląd do tego i możecie tutaj prowadzić badania i pokazywać formy represji.
Tak jest ten były archiw K G B, M S W i Partii Komunistycznej. Jest wiele, bardzo ilość tych dokumentów zostało na Litwie. Oczywiście część te sprawy teczki agentów były wywiezione do Rosji lub, lub zniszczone na miejscu, ale bardzo dużo tych teczek tak zwanych śledczych czy teczek operacyjnych, tysiące takich teczek zostały na Litwie i to jest źródło do, do badań naukowych i to dużo pracy dla historyków litewskich i nie tylko litewskich, ale i, i z innych krajów, też z Polski.
Powstają także obiekty, które mają upamiętnić, jak chociażby ten w Tuskolanach, i wasza siedziba mieści się w byłej siedzibie K G B przy Placu Łukickim. Za czasów sowieckiej Litwy był tam pomnik Lenina, a teraz jest Muzeum Genocidu.
Tak, tak. To jeden oddział naszego centrum pracuje w tym byłym budynku K G B na Gedymino, prospekt Gedymino czterdzieści i tam te, w tym samym budynku znajduje się Muzeum Ofiar Ludobójstwa. To jest bardzo popularne muzeum, odwiedzają bardzo dużo turystów z innych krajów. Czasy bardzo <laughs> radykalnie zmienili się, tak.
I wracając do tych memoriałów w Tuskolanach, to są miejsca, gdzie rozstrzeliwano po prostu ludzi.
To rozstrzelywano tym na kwaterze K G B. To było w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści siedem i było rozstrzelano osiemset, więcej niż osiemset ludzi, którzy otrzymali karę, karę śmierci. Oni byli rozstrzelywani w tym budynku, a potem nocą tajno wywieziono do, do majątku Tuskulany i tam, tam pochowano ich, a i już tylko w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku odnaleziono te pochowanie, tajne pochowanie i rozstrzeliwanie ludzi i, i na tym miejscu zbudowali też nowy muzeum.
Jak pan sądzi, jak dużo jest jeszcze do poznania Żeby zorientować się co do sposobów represjonowania, bo okazuje się, że ta wiedza, mimo że sporo ludzi jest zorientowanych, ale jest mało upowszechniona, to po pierwsze, a po drugie, niby czasy się zmieniły, ale jak pan obserwuje te wydarzenia na wschodzie, tam niewiele się zmieniło i być może te represje mogą powrócić, mogą być ponownie zastosowane.
My znamy tylko, gdzie byli te pochowania ludzi, którzy byli rozstrzelywani w tej kwaterze M G B w Wilnie w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści siedem, ale my nie znamy, co, gdzie są ofiary tych rozstrzeliwań z późniejszego okresu. Chyba do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku kara śmierci prowadzona była na terytorium Litwy Sowieckiej. No, było nie, niedużo już takich tak, kar śmierci, względnie niedużo po śmierci Stalina, ale i oni byli, te kary śmierci prowadzone w Mińsku na przykład od, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, ale my nie znamy, gdzie są pochowane ludzie z innego okresu. Jest bardzo dużo miejsc, gdzie były tajne zakopane polegli partyzanci litewscy w różnych rejonach Litwy i my nie, nie znamy bardzo dużo takich miejsc, gdzie byli polegli litewscy partyzanci byli. Dużo znamy, ale dużo też i nie znamy, gdzie te tajne z, z, byli zakopane te litewskie partyzanty.
Ta wiedza może zostać odświeżona, no bo tak jak sygnalizowałem, historia historią, ale współczesność wykonuje taki zwrot, taki powrót swego rodzaju do tego, co było w latach czterdziestych i później.
No nie daj Boże, że te czasy podobne czasom tym stalinowskim wróci, wrócili się. Ja mam nadzieję, że tak nie, nie zdarzy się, bo i Litwa, i Polska jest członkami NATO i chyba to dosyć dobra ochrona naszych krajów od, od tej agresji, możliwej agresji ze wschodu. Ja tak myślę, bo i, i więcej ta współpraca dalej idą z Stanami Zjednoczonymi, z drugimi europejskimi państwami i, i tak na przykład teraz i w, w krajach bałtyckich stacjonuje, stacjonuje także niewielkie działy NATO, i, ale to też jest taka jakby gwarancja taka, żeby był pokój, że, że nie będzie tej takiej otwartej wojny, ale ta wojna taka hybrydowa jest możliwa. Jak my teraz widzimy ta polityka Łukaszenki, jak on posyła tych migrantów z, z Iraku, z, tam z Afganistanu, na, narzuca to, to i Litwie, i Polsce, i Łotwie.
Teraz wojna jest prowadzona nie, nie tylko militarna, ale innymi sposobami też, innymi metodami.
Sprzęt się zmienił, unowocześnił, ale metody pozostały stare.
No i nowe też <laughs> ta wojna hybrydowa, jaka Rosja prowadzi na przykład tam na wschodniej Ukrainie i teraz jaka ta polityka Łukaszenki z tymi migrantami przeciw krajów bałtyckich i Polski, to pokazuje, że jest dużo metodów dla zrobienia zła.
A rozpoznanie tego między innymi jest prowadzone przez Centrum Badania Ludobójstwa i Ruchu Oporu Mieszkańców Litwy w Wilnie. Rozmawiałem dzisiaj z doktorem Arunasem Bubnysem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lech Pilarski, do usłyszenia.
Tajemnice naszych czasów.